Teraz zrobią obniżkę VAT-u i na tym to polega.
Oni muszą wyjść na swoim i tak, i tak.
Trzeba nagle podwyższyć, żeby później było z czego obniżyć.
Tak jest. To jest właśnie tutaj.
Oni tak działają.
Jest pogrzebane, że trzeba najpierw podwyższyć.
No przecież mówię, 400 zł, no.
No tak, słuchajcie, pamiętacie jak w tych wszystkich złotnikach było napisane, że złoto 50% ceny, to najpierw podnieśli o 100% po to, żeby później 50 było.
400 zł. A później, no, a później do, dokładnie tak jest na Praktycznie nic nie obniżają. To się wcale nic nie obniża.
Dlatego naprawdę chyba jednak muszę na gaz.
Kurwa, przegrzana.
Małą pretensje. Ale nie, wiesz co, ja chcę ten firmowy ze schody, a oni jeszcze nie, nie, specjalnie nie prowadzi.
Co za ekskluzyw, kurwa, szampan w wodzie.
Tylko do 1.4, wiesz?
Ty masz ile?
Masz przedłużenie z
1,8?
1.8 turbo, no.
bestia.
Bo to do zwykłych bez turba to można, a tutaj niby nie.
Nie, kurwa, już mam 10 mam alkohowstręt.
I myślałem, że będzie nas więcej.
No ja też tak.
Bo chyba ludzie po prostu zepili.
Chyba, bo były dwie, były,
Ja miałem, słuchajcie, wczoraj bardzo
I później jakby miał jechać
zapowiadali się też na
fajną głowę pod
autem,
14.
tytułem Nie mogę pić za dużo, gdyż się zamacham.
boi się jechać autem, bo jednak się nie czuje.
No ja też, wiesz, mnie przytrzymał, poprosiłem tu Krzysztofa, żeby mnie zabrał.
O fuck.
Się bałem ryzykować, no chuj mi mógł zabrać, prawda. Tak. Chuj to nie wiadomo co tam.
Jakie tak ciężko zrobić, nie?
No to co? Zdrowie.
Ja już wchodzę.
Wczoraj siedziałeś na basenie? Ja dziękuję.
Łyczka?
Nie, nie, ja dziękuję, kurwa.
Zdrowie.
Długo jeszcze siedziałeś na basenie wczoraj?
Nie, zaraz, ja wychodziłem zaraz po tobie.
Ale się równo przycięty elegancko tam.
Wiesz? A to wczoraj ktoś wchodził, słuchajcie?
Dzisiaj piłą cięłem, widzisz tam piła leży,
No wiem, widzę.
Byli mnie wczoraj.
nie?
Nie, dzięki, ja jestem wczorajszy jeszcze.
Nie?
Myśmy tu wczoraj byli, panowie.
Ja byłem,
Naprawdę?
No oczywiście, kochany, zakończyć rok i przywitać rok w wodzie.
ja byłem wczoraj dwa razy byłem, o 8 rano to musiałem rozbijać, potem o 15.
Dobra. Włączamy sprzęt.
Dokumentacja jest?
Tak jest, dokumentacja być.
Kamera jest.
Nie wiem, czy on się zamraża.
16 P.
Na, pe na
Ty, ale, ale...
Ale wo-
pewno woda mu nie szkodzi.
No właśnie, on jest rzekomo
wodoodporny jest.
Tak, woda, woda mu, woda mu nie
wodoodporny.
Ale nie mrozu.
szkodzi.
Tak jest w instrukcji, a jak wyjdzie, to zobaczymy.
To zobaczymy.
Panowie.
Jeszcze raz.
O ja cię kręcę.
Już te rękawiczki to nie wiem.
O.
O, proszę.
Proszę byś kurwa.
Proszę, szampon.
Zaraz się proszę napić.
Łyczek. Operator wali?
Zaraz,
Operator,
To proszę.
zaraz.
operator nie może.
Trzymaj.
Ale stabi...
Czekaj, no bo ty masz to na pasku, nie?
Dobra, pe- będziesz mi trzymał, ja będę ten.
Ale musisz stabilizację włączyć, bo jest stabilizacja.
Otwórz! No jak mam się napić?
Otwarty jest!
Tak, i, i podaj mu do ust od razu. To.
Do buzi?
Widzę stabilizację u ciebie.
Ty, ale jaki duży, fajny artykuł jest o naszym kumplu w tym.
Jeszcze?
Nie, dzięki.
No widziałem,
W
Grześku?
ten co,
Wyborczej.
No, no.
ten co ma przepływność
Czytałem.
No.
No ale to jak on tam już nazbierał finanse na to?
Właśnie bardzo smaczne.
Tak, już jest na liście, nie?
Tym, że zakręcany. Słuchajcie, ja
Aha, czyli co, by...
Za...
sobie w Lidlu kupiłem szampana z szampana
Będzie mógł wziąć udział.
Tak.
Ale to popatrz, ja tam nie wiedziałem, że to jest taka ten, że tam
francuskiego za 70 zł.
Co?
trzy dni w roku
To nie jest.
Tak, tak.
tylko, że wpłynie.
Te wejść pewnie na, na te.
Bo to wiesz.
Ale nie, że tam słuchaj, tam są prądy, tam nie płyniesz w linii prostej, tam musisz trochę
Tak. Nie.
To ich
nadrobić.
Kluczyk, na
znosi, dlatego ten.
Tak.
pewno.
Słuchaj, kosztuje cię, wiesz, usługa, zabezpieczenie, płynie
No, no, no.
Catering.
jednostka.
Ile on mówił?
Catering kosztuje.
Dwa i pół tysiąca funtów chyba tam pisze.
Tak? Aż tak dużo?
Tak.
Tak.
Dużo.
Bardzo dużo.
2,5 tysiąca funtów kosztuje, nie?
To żeby dużo ich nie było, nie?
Ale nie, naj...
Catering, lekarz, y, koleś, który płynie
Tak, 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 tak.
Ale najciekawsze jest to, że to można tylko trzy razy w roku, wiesz, i tam są tłumy na to.
Tak. Ile już jest na zegarku?
Kurwa, nie wiedziałem. I prądy, i, i masz, i
Płacisz jak wejście na Himalaje, no co ty myślisz?
Płynie wolno.
masz ile tam chyba
Gośka siedzi w aucie.
Tak?
Mhm.
Pewnie, pewnie czas jest określony jakiś.
37 masz kilometrów z tego co pisali, tak, ale masz ro- 40, żeby tam ominąć.
Ale zawsze płyniesz 40, 42, ty, no, no, no.
No, y, ten Zbychu z basenu mówi, że y, radar ma za małą
A, to widzę te, te rękawiczki też. Różne te.
No.
Za małą masę ma.
masę, że powinien przybrać, bo...
On może się przechłodzić. To jest jednak, słuchaj, to jest jednak
Operatora.
Ja mam dwójkę, on ma trójkę.
około 20 godzin.
Operator się też musi no,
20,
Woda.
córę.
20 godzin płyniesz.
A ile woda tam?
To grubość milimetrów ten, tak?
Woda w granicach 19-20, nie?
Ramki.
Mm, Co?
W tych rękawiczkach 3 mm.
A nie, ale to też może, może y, jakimiś maśćmi, żeby się
Ja dwa.
No są specjalne,
rozsmarował.
Ty też o dwa masz.
specjalne smarowidła, nie, że smarujesz się, nie?
No.
No ale to wiesz, słuchaj, płyniesz tyle kilometrów,
Też masz dwójkę, widzę.
Tak, tak.
smarujesz.
Trochę ile czasu. Czapki miałem ubrać, nie ubrałem, no.
No, w tej chwili jest 3 minuty.
Jeszcze?
Zawsze zapomnę czapki, a jeszcze sobie włosy ogoliłem.
Kurde mu, yy, czapka ważna jest, tak jak buty.
Tak, bo to szybko ten.
Istotne, tak.
Może powiem bardziej ważne jak buty. Bo jednak kurde przez głowę 70% ucieka,
Z głowy.
Wiesz co, ja w pierwszym, jak w pierwszym sezonie chodziłem w takich zwykłych adidasach i po prostu zawsze mi marzły palce.
nie?
Nie? A teraz mam taką białkę, tam się nie wleje ta woda i jest dużo przyjemniej.
No właśnie, ja mam trzy numery za duże, żeby się dobrze ściągało i, i mam zawsze jeszcze wodę na zewnątrz.
A zimno ci w końcówki palców u nóg? No więc właśnie.
Okropnie. Ja mam końcówki. Mam, wiecie co mam teraz w rękawiczkach?
No widzę ogrzewacze masz.
To mam te
Drugą.
Jeszcze, jeszcze jeden.
ogrzewacze wziąłem. Bo po prostu nie umiem, tak mi kostnieją ręce, że sobie
A.
Ile?
nie wyobrażam.
Z polaru najlepsze.
Cztery.
Jak?
Z polaru.
Te z Polaru są dobre.
Po pięciu.
Ja, ja byłaś.
Ale teraz już kombinuję na wszystkie sposoby.
Dzięki bardzo.
To nam każdy zamarzł.
To najlepsze są takie.
No, yy, weźmiesz dla, dla Zbyszka?
No właśnie.
On pływa na basenie? Albo radarowi przekażesz, co?
Oj, Zbyszek.
Bo on już się tak...
Radara jeszcze nie ma, bo on jest w Turcji, wiesz.
A no ale jak wróci?
No.
Dobrze?
No.
Panie, panie Tomaszu, jest pan, jesteś pan wielki.
Przynajmniej bab nie ma, telewizji nie ma, można na, na luzie z kurde z kutasem wy- wyskoczyć.
Duchem i ciałem, panie.
I zdjęcie Majorka City.
E, Proszę.
Ale ja myślę, że będzie gorzej, że będzie większy wiatr, ale przyjemnie, bo nie, nie wieje.
O! Jak już wyjdę,
Gorzej jest jak wyjść.
A ja właśnie, że nie.
Teraz wiaterek jest nieprzyjemny.
Ja jak stąd wyjdę, to mi jest w ogóle zimno.
Ale nie, wiatr jest.
To nie jest źle. Jak się człowiek ubiera,
Ale ja ci powiem, że jest lepiej, lepiej jak jest większy może niż jak jest niższy.
Tak.
Bo wtedy bardziej,
Nie?
Co?
bardziej wyczuwasz wtedy minusową, znaczy tą zimną, to zimno.
A.
A jak jest mniej, to to bardziej.
Miało resztę być, Wacek miał być.
A, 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 Darek?
Ale też miał.
Ja no nie wiem.
Więcej
A ty masz
To samochodu ma 4 minuty na kamerze nagrywa.
Myśmy byli mojego, mojego brata byliśmy wczoraj, to byliśmy do pierwszy z mamą żeśmy pojechali.
To co nagrywa, to siedzimy w wodzie.
Akurat wiesz, jebnięty sąsiad już do wieku, o piątej rano gitara i zaczął kurde ryja drzeć.
To też dobrze wyszło. Nie, no wiadomo.
Co, zrobiłeś mu wjazd?
No. Co? No nie, bo ja spałem, wiesz, że moja się obudziła, nie?
Zrobiłeś do niego wjazd?
Ja to mnie tam nic nie rusza, nie? No już później było o piątej, bo spałem, czyli praktycznie spała dwie godziny. Trzeciej do
zawsze to jest, to już jest specyfika po prostu. Ten, wszystko to, co jest ten,
To na końcówkach. Znaczy ja w ogóle miałem problemy z...
odstaje od ciała, dlatego trzeba o.
Powiem ci, mam problemy z krążeniem. Dlatego, dlatego fajnie ja mam stopy. Później tak nie marzłem. Kiedyś cały czas marzłem stopy. Cały czas miałem silne stopy.
To nie jest
A właśnie u mnie odwrotnie. U mnie to działa, że czuję, że, że teraz marzłem Wiesz, to się rozmywa jak masło i margaryna.
Był niby taki wiatr, a się teraz... Ale
Dokładnie.
Ale
Pewne rzeczy to są tak sprzeczne, zależy od
prawda? Nie wieje, nie dmucha.
tak jest.
punktu siedzenia tych ludzi, nie?
Tak jest.
Gdzie oni są i...
Y, Ocieplenie, oziębienie, wiesz, każdy z punktu swojego jak zarobić.
Tak, tak. Jedni za tym,
Tak samo jak
tam gdzie siedzi, nie?
Też myślałem, że Krzysiek będzie, nie brat?
Skąd bierze pieniądze?
No miał być.
punkt, punkt
Kto, kto chce czytać?
Jeszcze wczoraj się z nim na basenie
widzenia zależy od punktu siedzenia.
Pewnie przyjdzie jutro.
Także
Jeden autor, a powiedzieć
Na basenie widziałem.
Jutro to już nie to samo.
wystarczy, że
Nowy rok.
Nowy rok to nowy rok.
zmienisz y, jedno słowo w zdaniu i już ten temat
Tak jest. No chyba, że wy przyjdziecie jutro też, ale ja nie.
Ja nie przyjdę, bo ja jutro pracuję. A jeszcze mam naukę, wiesz.
Nie chcę zranić tych, co oglądają pieniądze.
Ja niestety też.
No już dziadki przychodzą i śledzy lecą i...
Trzyma się
Są jednoznacznie.
A to jutro jest już otwarta pływalnia?
I je ujawnić.
Tak.
Bo niektórzy naprawdę.
poszli z torbami, ale że mają tyle
Jutro normalnie od szóstej.
Od szóstej?
biznes i kasę na tym, no to forsują tego typu działania. Bez względu mora- na moralne aspekty tych spraw,
Masz rano?
Ale to nie jest tak.
jak... Tak, dokładnie, ich to nie interesuje, chodzi o kasę.
Bo ekonomicznie dużo z przodu.
Prosty przykład.
Żeby przyjąć niektóre te
O już Marcin, że dziadkowi slezy leciały.
Podat- Podatkową sprawę, jak było odpisywanie darowizn, nie?
Сльози летять. Kurwa.
No to z, z, to, z tymi
No, jak się,
A się
rzeczami to jest...
słuchaj, tylko jak się dowiedzieli, że
pytałem kolegi, to jeszcze miał parę osób, wiesz?
Tak?
ludzie się dowiedzieli, to od razu zlikwidowali.
Tacy ludzie, no wiesz, niektórzy no, czekają na taki moment, bo...
A tak to przez całe lata można było to robić.
Ludzie są najgorsi. Są tak zachowane, że kurde, jeszcze to widzę teraz.
No to właśnie chodzi, żeby jak najwięcej
Oj, oj, oj.
sprawy zawikłać.
Biblioteczka na sobie Zeszło z tego Te regały, co tam miałem, pamiętasz?
Tak.
To zostawiam, tam będą, wiesz. Na razie nie będziemy robić żadnych butelków. Wszystkie pampersy, wszystkie rzeczy, to wszystko będzie na tych regałach, wiesz?
No. No i dobrze.
A jak będzie większy, a jak, no stań na rzecz tam tym kurwa karimacie, chuj stoi.
Podręczny taki sprzęt. Spokojnie.
A jak będzie większe, to wtedy jak będziesz miał dwa latka, to wtedy wiesz.
No.
Bo tak to ludzie robią te mebelki, kupują, a to wszystko później wiesz.
Później wyrzucają.
No dokładnie.
Sprzedają za śmieszne pieniądze.
Bo ja nie umiem na stojąco, wiesz? A tym jest cała, cała ta moja oprawa.
To nie umiesz na stojąco.
Idziemy razem, Piotrek, to ci dam te zdjęcia do Zbyszka, wiesz?
No nie umiem. Mam zniszczone pewne rzeczy, które nie pozwalają mi się ustać, nie? Co?